Jak każdy. Tak, wypiję czystą.
Czy wóda? No to wóda jest najlepsza.
Tak.
A powie pani,
Nie popijam żadnymi sokami. Tylko wodą.
Czyli stara szkoła.
To jest taki duży naleśnik.
A na ile dni wystarczy?
No, wie pan, ja naprawdę dużo jem, więc 2, 3.
Spieszę się do pracy.
Tak? Ale tam ma pani jakieś jedzenie? Drugie śniadanko?
Trzecie.
Widzę, że pani je dużo witamin, bo fryzura jest wyrośnięta.
Tak, fryzurę mam zawsze
Czyli jest zdrowo. Do pożygu było?
No, mocno.
Mocno. A było jakieś wkładanie palców czy coś?
Nie, to tak to nie.
Dużo witamin, dużo owoców przede wszystkim.
Owoce i witaminy i takie można czymś takim się pochwalić, tak?
No.
Co robiłeś, żeby wyrzucić się?
Nic w zasadzie, leżałem, czekałem.
<laughs> Czekałeś na co?
Tak. Na to aż samo wyjdzie.
Co ja robię, ale z czym?
No z tym jedzeniem, które jest w środku w pani.
A nic, tak sobie po prostu przechowywuję brzuch.
A na ile dni?
Ciężko to powiedzieć.
Ale tak mniej więcej, no pi razy oko, pi razy drzwi to się chyba mówi.
3.
Pan nie mówi?
Nie.
Aha, czyli pan mówi. Jakiś sport oprócz WF-u?
Opierdalanie się.
Opierdalanie się.
Tak.
A na czym to polega?
Leżing tak zwany.
Mało pan mówi. Golonka zapijana piwem na przykład z sześcioma?
Nie, nie, ale kebab, hamburgery, takie rzeczy.
Nie ma pan nic do powiedzenia?
Nie.
Nie gotuje pani w domu?
No jak nie gotuję, mam męża.
Kebab pani gotuje?
Nie, na kebab to ja idę tak sobie.
Ja widzę...
Panie.
Jak spić? Normalnie.
Emeryt to emeryt, wie pan.
Musi się napić.
Tak.
Ja widzę, pan z wojska jest.
Ja z wojska nie.
Bo pan jest w wojskowym mundurze. Jak w wojsku karmią?
Ja nie jestem z wojska, pomyłka.
Czyli a pan je w ogóle coś?
Nie, nie jem nic.
Pan nic nie je?
Tak.
To ja mogę do sklepu po coś skoczyć? No, ale pan ma, tutaj widzę buty sportowe, wszystko, no pan jest z wojska.
Nie, nie jestem.
Na przepustce. Na przepustce pan jest, tak?
Studentem.
Weź sobie, chłopie, spokój, nie mam czasu na takie kawały.
Sport jakiś?
Pilot, telewizor.
Czyli latanie, głównie latanie.
Tak.
To są pani włosy naturalne, czy to jest czapka?
No to pan nie widzi, że to jest czapka?
Aha, czapka. Rzuca się pani w oczy. Jak z jedzeniem u pani?
No, jem.
Je pani? A co pani je? Zdrowo, niezdrowo?
No, staram się zdrowo.
Było dużo jedzone? Bo widzę papier kupiony. Pan je?
Pewnie.
Normalnie?
Pewnie.
A co pan uwielbia?
Wszystko.
Na noc się pan nażera?
Pewnie.
No!
Szczerze?
No bardzo.
2 razy dziennie jem, chociaż mnie stać na 3 razy dziennie.
Co ma pani do jedzenia?
Chlebuś.
Chlebuś jest. A co do chlebusia będzie?
Nie wiem, zobaczę.
A co jest w lodówce?
Pusto.
A pani się obżera na noc? Ostatnie pytanie.